Ja jak wiedziałem, że jest waga, że jest ten, ja już oczami jadłem. Ło! To samo, trudne pytanie. Nie powiem.
Co zadecydowało?
Nie wiem.
Charakter, upór, no bo rudy to musi być zacięty, no jak to jest?
Nie, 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 nie. Nie mam jakichś takich tajemnic, żebym musiał przed społeczeństwem coś ukrywać.
Co za fantastyczna noc boksu. Tu będą padać bomby największego kalibru. Przygotujcie się Państwo na wielkie grzmoty.
Cześć, witam was serdecznie i witam Zbyszka Raubo. Cześć Zbyszek.
Dzień dobry, pozdrawiam.
Kiedyś trzeba ci było przedstawiać, że to czterokrotny mistrz Polski w boksie, że dwukrotny wicemistrz, że sześć razy mistrz Polski drużynowy z Legią Warszawą, że uczestnik zawodów przyjaźni tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery, który był traktowany jako socjalistyczny Igrzyska Olimpijskie i tam konkurencja by rzeczywiście była olimpijska i tam zdobyłeś przecież medal, ale od kiedy pojawiły się media społecznościowe, stałeś się tak znany i popularny, że teraz chyba tylko powie, wystarczy przedstawić Zbigniew Raubo.
Ja to dzisiaj z okazji walentynek, masz mi coś do powiedzenia, czy to...
E, te walentynki też, też, też.
A tak, dobra, no to fajnie.
No ale skoro już poruszyłeś ten temat, bo chciałem zostawić na koniec, no to jak ty spędzasz walentynki?
Dobra. <laughs>
Bo tam podobno niezły byłeś podrywacz. A jak to teraz?
Idę na trening i, i po treningu idę spać.
Och, <laughs> to nie jest to zbyt romantyczne. Okej, ale Zbyszek, niedawno, chyba dziesiątego lutego stuknęło ci sześćdziesiąt osiem lat, no ale forma dwadzieścia, jak dwadzieścia sześć, tak?
dwadzieścia sześć. Bo Boguś Gajda zawsze mówił, facet ma tyle, na ile się czuje.
A ty na ile się czujesz?
dwadzieścia sześć.
No to dobrze. Ale wiem, że chyba był taki czas, że jedna noga byłeś na drugim świecie, uratował cię jeden z twoich uczniów, jego refleks. Jak to było? Opowiedz, bo niewielu ludzi nawet o tym wie.
Nie, to... Któregoś dnia wracam z nokautu do domu, podwozi mnie Michał Ludwiński i jakoś zauważył, że, że mi głowa opadła, nie?
Mhm.
Co się trenerowi dzieje? Nic mnie nie bolało, nic, nic. On mówi, nic, wszystko fajnie, wysadź mnie. A ten wziął G P S-a, pierwszą, gdzie pierwszy szpital, zawiózł mnie na, na szpital na Płocką i tam się okazało, że miałem zawał serca.
Nic nie wiedząc, wszystko pamiętam, jak mi tam dziurę czyścili żyłę. Żadnej przytomności nie straciłem, trochę mnie brzuch bolał, ale tak, to wszystko było okej. I dzisiaj jest dobrze.
I śladów po urazie nie ma żadnych.
Tylko dzięki, dzięki Michałowi, no i opiece medycznej w szpitala na Płockiej.
Dobra. Jak się zaczęła twoja kariera bokserska? Bo urodziłeś się w Ślemieniu. Gdzie to jest? Tam chyba nie było klubu bokserskiego.
Ojej, ojej. <laughs> Ślemień jest koło Żywca. A, a jeszcze są Gilowice koło Ślemienia.
Aha. To, to, to Gilowice mniejsze, a Ślemień większy?
Nie, no dla mnie Ślemień ważniejszy niż Gilowice, tylko tak przypominam, bo z Gilowic jest Tomek Adamek.
Tak.
I, ale to jest powiat, dawny powiat żywiecki. Ale ogólnie ja się tam tylko urodziłem, ale mieszkałem w Boguszowicach koło Rybnika.
Mhm.
Kiedyś to było Boguszowice, teraz to jest Rybnik osiem. Ten klub, który się kiedyś nazywał Górnik Boguszowice, to jest teraz R M K S Rybnik.
Tak. Mhm.
No i poszedłem do szkoły górniczej. Tam była sekcja bokserska i, i się tak zaczęło.
Mhm. I u kogo się uczyłeś, zaczynałeś?
Pierwszy, pierwszy trener, który mnie przyjął, był trener Marian Listebnik. Żeby było śmiesznie, był to sąsiad z Tczewa, z Pelplina, e, rodziny Kosedowskich.
Mhm. Mhm. Tak.
I, i później tam się zaczęło sypać, e, sypać, zaczęło się źle. To była chyba pierwsza sekcja na Śląsku, która została rozwiązana. Trener Marian Listebnik zaprowadził mnie do trenera Kazimierza Rochalskiego i razem z Kazimierzem Rochalskim poszliśmy do klubu G K S Wodzisław i Górnik Radlin, bo w dwóch klubach trener pracował. I tam później w seniorach poszedłem do trenera Mariana Mruli, trenera Ariana i później stamtąd przeniosłem się do Górnika Pszów pod rękę, pod skrzydła trenera Mariana Kasprzyka, ale z Pszowa już wyfrunąłem do Legii, ukochanej Legii Warszawa, do trenera Henryka Niedźwieckiego. Drugim trenerem był w ten czas Sylwester Kaczyński, nieżyjący. Później przyszedł trener Andrzej Gmitruk i później dołączył do tego Wiesław Rutkowski.
U kogo się najwięcej, najwięcej nauczyłeś?
Absolutnie nigdy nie odpowiem na to pytanie jednoznacznie. Każdy trener, których wymieniłem, jeszcze był trener Jerzy Arian, jest częścią całej mojej przygody. Obraziłbym każdego jednego, który by powiedział ten mniej, ten więcej. Nie, nie mogę. Ci trenerzy, których wymieniłem, to jest jedna całość moja.
No jasne. Startowałeś w wadze papierowej muszej czterdzieści osiem pięćdziesiąt jeden.
I osiemnaście walk w koguciej wadze.
No tak.
Ale tylko dwie przegrałem.
No tak. Dużo zrzucałeś wagi? Bo Henio Średnicki obliczył, że w sumie rzucił ponad tonę, a ty?
Pół tony.
Pół tony. Czyli <laughs> tak.
Naprawdę, Heniek zrzucił więcej, no ale ja to, bo, bo ja jak wiedziałem, że jest waga, że jest ten, ja już oczami jadłem. Ja jadłem na zapas, nie? I to zamiast ważyć czterdzieści osiem, pięćdziesiąt, to ja ważyłem pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt cztery, nie? Później w muszej wadze to samo, nie? I no, no, um, głupi byłem, no i, i chciałem się najeść na zapas. A to się tak nie szło, później wagę robiłem. Po walce znowu pięć kilo, w niedzielę pięćdziesiąt jeden, w poniedziałek pięćdziesiąt siedem, nie? I no, tak się to działo. Na szczęście teraz mi się waga trzyma, dbam o siebie i
Ile teraz ważysz?
sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt. A.
No przytyło mi się teraz, to już jestem kawał chłopa, no.
No tak. <laughs> Szkoda, że tutaj nie ma Przemka Salety. Już by chyba coś tam cię skontrował. <laughs> Okej. Twoim największym sukcesem co było? Jak ty to oceniasz jako sportowca?
I znowu, znowu, co jest największym sukcesem? Pytanie niby proste, ale jednak trudne. Gdybym nie zdobył pierwszego Mistrzostwa Śląska w siedemdziesiątym czwartym roku i drugiego, nie startowałbym w Mistrzostwach Polski, gdyby, gdzie zdobyłem w siedemdziesiątym piątym roku, chyba w maju będzie pięćdziesiąt lat temu, Mistrzostwa Polski Juniorów. Gdyby nie był mistrzem Polski, nie zauważyłby mnie trener Michał Szczepan w kadrze, nie zauważyłaby mnie Legia, bo to były czasy, gdzie na Legię wszyscy pluli, a każdy chciał w niej być, nie?
Tak.
Nam na pokaz wszyscy to tacy, tacy, nie? C W K S, centralna wykańczalnia każdego sportowca, nie? No ale jakoś ci, co chcieli zrobić, odnieść sukces, to go odnosili. Tak. I bez tego pierwszego Mistrzostwa Śląska nie byłoby następnych, nie? Później te pierwsze wicemistrzostwo Polski seniorów, drugie, medal. Później w osiemdziesiątym pierwszym Mistrzostwo Polski, turniej przyjaźni. Nikt ten czas, turniej przyjaźni, drugie miejsce, olimpiada, to był dramat dla mnie, był, że nie mogłem się poczuć jak prawdziwy olimpijczyk. Wystartowałem w turnieju przyjaźni, ale nikt w ten czas nie miał pojęcia, nie myślał o emeryturach sportowych, bo emerytury sportowe, jeżeli się nie mylę, są gdzieś od dwutysięcznego roku. I, i nie patrzyliśmy na to z perspektywy, a bo będzie emerytura, nie? Myśmy chcieli odnieść sukces, wygrywać, wygrywać dla Polski. I to było, z dumą nosiłem orzełek. Nie zawsze mi wychodziło tak, jak bym sobie tego życzył, czy kibice, ale To wszystko było inne. Wszystko było inne. Założyć dres reprezentanta Polski to było naprawdę marzenie każdego sportowca.
Na tych igrzyskach socjalistycznych, które no, dają olimpijską emeryturę, tą emeryturę zdobyłeś. Ile to teraz jest?
cztery siedemset?
Na rękę.
Tak.
Jasne. A masz też chyba wojskową emeryturę. Ile lat byłeś w wojsku?
jedenaście.
jedenaście.
Tak. jedenaście lat broniłem granic Polski.
I też wojskowa emerytura, tak?
Nie, nie, nie. Ja, ja mam emeryturę mniejszą, bo ja byłem tylko jedenaście lat.
Mhm, jasne. Po zakończeniu kariery zostałeś trenerem. Trenowałeś i amatorską reprezentację Polski, najsilniejszą grupę zawodową Knockout Promotion. Która praca była fajniejsza?
Nie ma nic przyjemniejszego, jak widzieć, jak młodzi chłopcy się rozwijają i wygrywają. To jest takie od zera, od zera coś tam wygrywa. I, i Rudy, Diablo, jak mu tam mówią, ja mówię, Rudy, Krzysiek Włodarczyk, to był chłopak, który wszedł na salę czternastego września.
Pamiętasz to dokładnie?
Tak, bo za pięć dni miał czternaście lat.
Mhm.
I, i jak od całkowitego zera stał się wielkim mistrzem.
Co zadecydowało?
Nie wiem.
Charakter, upór, no bo Rudy to musi być zacięty, no jak to jest?
Nie, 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 nie. Eee, ja już to kiedyś powiedziałem, że tak ambitnego, zawziętego chama, jak był Rudy, nie, drugiego nie spotkałem. Naprawdę była sytuacja, że na pierwszym treningu, jak przyszedł z tatą, bo go tata przyprowadził, on zaczął się już rządzić, nie, bo on by ten, mówię, dobra, przyjdziesz tu czy ten. Nie, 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 trenerze, ale jak chcesz sparring. Tak patrzę na niego jak na, <clears throat> nie będę Krzyśka obrażał, ale jak na, na idiotę, mówię, co ty, czy jeszcze, jeszcze nic nie umiesz, jeszcze nie jesteś, ale nie, ja już chcę, ja już chcę. Mówię, nie, bo to jest niezgodne z prawem, nie, nie, ja chcę. No i tak patrzę na Pawła, Paweł na mnie, a był Sebastian Skrzecz.
Tak.
Sebastian był od niego lżejszy tam o parę kilo. Bo jak Krzysiek przyszedł na salę, to miał metr osiemdziesiąt sześć wzrostu, osiemdziesiąt sześć kilo.
Tak.
I jeszcze trzynaście lat.
Tak.
I, a Sebastian siedemdziesiąt pięć, ale był dwa lata starszy i, i już tam coś tam trenował. No i dobra, założył rękawice Rudy, ringu, Seba wyskoczył, parę razy tam palnął w łeb Rudego i Rudy, dobra, wystarczy. No i, i koniec, i, i poszedł. I na drugi dzień patrzę, wchodzi. Mówię, ty, przecież ty...
Znaczy Rudy daje diablo.
Tak, tak, wchodzi, ale przecież co ty tak się ten... Panie trenerze, teraz wiem jak to jest i będę trenował.
No bo inny by się rozpłakał, poszedł, a ten nie. I nigdy się na nikogo nie obraził, nie był zły na Sebastiana, bo to naprawdę było czysto, sportowo, elegancko. Rudy dostał parę razy w łeb i dobra. No i później stał się świetnym zawodnikiem.
To, to, no, trenowałeś wielu czołowych polskich bokserów. Który miał największy talent do pracy, który był naturalnym największym talentem?
Naprawdę, gdybym to chciał policzyć, byłyby to setki.
Mhm.
Bo prowadziłem i reprezentację kadetów, juniorów i seniorów. Tam się przewinęło naprawdę wielu, wielu, wielu. Obserwując wszystkie Olimpiady Młodzieży, Mistrzostwa Polski Juniorów, Młodzieżowe Mistrzostwa Seniorów. Tylu, tylu było świetnych zawodników. Ja naprawdę nie chcę wymieniać, bo kogoś pominę czy coś, nie. Bardzo dużo. Bardzo dużo chłopców z wielkim talentem. Gdzieś coś nie zatrybiło. I, i było tego pełno. Ubytek wielkich talentów jest bardzo wielki.
Które te talenty, wymień kilka, były największe może?
Nie.
A który y, największy zmarnowany talent?
Ło! To samo, trudne pytanie. Nie powiem. Niech się kibice obrażą, niech mówią. Nie, nie chcę. Nie chcę, bo to część chłopców może zaboleć. Nie. Naprawdę trudne, trudne, niewygodne pytanie.
No dobra. Nie udało ci się doprowadzić polskiego boksera do olimpijskiego medalu. To największa zadra, jaka w tobie...
Kto powiedział, że mi się nie udało? Na razie. No nie, stop, stop. To co, to ja już jest, to ja już jest...
No, no na razie, na, na razie. No, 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 no bo to już tam trochę tych lat minęło.
No, no to co z tego?
To znaczy co, uważasz, że doprowadzisz?
A czemu nie? To co, to znaczy, że ja już nic nie zrobię, to mogę iść.
Nie, nie. Ja daj Boże, żebyś zrobił. No trzymam kciuki, ale no, na razie trenerem kadry nie jesteś.
Ale ja cały, ale ja, ale ja cały czas, ja stąd jadę. No ale to co z tego, że nie jestem trenerem kadry?
No.
To co, to już my, to jak nie jestem trenerem kadry, to mam nie trenować, nie wierzyć w sukces swojego wychowanka?
Nie, nie, wiesz i trenuj. A ma, masz jakichś tam kandydatów takich?
No to właśnie, no, no pewnie.
Tak? Kto?
Andrzejku, mówiłem, że każdy potencjalny, każda osoba, która przychodzi do mnie na salę, dalej to jest przyszły mistrz świata, przyszły mistrz olimpijski. Nie można mówić, że z tego nic nie będzie. Drzwi są otwarte i ja na tego mistrza czekam.
I wierzysz, masz nadzieję, że jeszcze doprowadzisz jakiegoś chłopaka do...
A, no to co, jakby... To mam rezygnować i...
Nie, nie, nie ryzy... no, podziwiam twój optymizm.
Nie... Ale to jest chyba normalne.
No po to trenuję, żeby coś osiągnąć jako trener, nie?
Mhm.
Po to trenuję, żeby ci chłopcy, którzy do mnie przychodzą na salę, byli wielkimi mistrzami. Ja nie przychodzę po to, żeby nie mam co robić, nie mam sposobu na życie i
Jasne, dobrze. Kiedy jakiś polski bokser zdobędzie medal na Igrzyskach Olimpijskich? W Los Angeles? Wierzysz w to?
najpierw trzeba <laughs> trzymać kciuki, żeby to...
Zrobić kwalifikacje, tak?
Że nie, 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 żeby był, żeby był boks na igrzyskach.
Będzie spokojnie.
Przed igrzyskami od wiele, wiele tam się słucha, że u nas nic nie ma. Ja przed, przed igrzyskami w Paryżu mówiłem, nie skreślajcie jeszcze przed tym. Dzisiaj nie ma, jutro może być. Stało się tak. To nie jest tak, że ja wywróżyłem Julce Szeremecie medal. Nie, ja nikogo nie skreślałem. Ja nikomu nie mówiłem, że będzie, ale nie wolno mówić, że na pewno nie będzie, bo to naprawdę, e, Andrzejku, wierz mi, bardzo negatywnie wpływa na zawodnika, jeżeli czyta. Kurwa, słabi, słabi, do dupy, nie nadają się, to, to. I to jednak czytają ludzie, to czytają dzieci, to czytają rodzice. I to ryje psychę. Są twardziele, ale to są jednostki. Wiadoma rzecz, że ja nie wymagam, żeby pisać, że mamy wspaniałych, nie. Przed zawodami każdy ma szansę, przed każdymi zawodami jest zero zero, przed każdą walką jest zero zero. I dajmy nadzieję tym dzieciom.
Jasne. A spodziewałeś się wtedy tego, że Julia Szeremeta zdobędzie medal olimpijski?
Z ręką na sercu brałem pod uwagę medal i tą medalistką nie była Julia.
Tak. Tylko kto?
Nie wiem.
Jak nie wiesz?
Nie mogę, bo lubię te obydwie dziewczyny i
No to powiedz tą drugą, no podbudujesz jej psychikę, no tak.
nie, nie chcę, nie, bo się druga obrazi, nie. Chodzi tu, była Julka, Aneta i, i Elka.
Mhm.
Byłem przekonany, że jedna z tej dwójki będzie miała medal. Nie powiem, która.
Jasne. Ale jak patrzysz na w tej perspektywie Igrzysk Olimpijskich w Los Angeles, no bo tam się trochę tych dziewczyn utalentowanych pojawiło oprócz Julii Szeremety.
Wszystko przed nimi. No to ja to już mówiłem rok temu.
Mhm.
Mamy wiele, wiele fajnych zawodniczek i trzeba im tylko dać czas i nie dołować od samego początku, że nic nie będzie.
Ja jestem optymistycznie nastawiony.
Dobra. Kogo teraz trenujesz? Bo chyba ty, nie, nie tylko takich zawodników, którzy mają w perspektywie jakieś igrzyska, starty, ale także no, jakichś tam antyterrorystów, chyba uczniów.
Nie, nie.
Nie?
Po pierwsze, ja nie patrzę nikomu w dowód, e, m, gdzie jest zatrudniony.
Tak.
Nie sprawdzam. Każdy, kto przychodzi do klubu, do Pro Fighter, ma prawo trenować. Ja nie patrzę, kto to jest, jak to jest. Dla mnie to jest kolejny jakiś tam kandydat dla mistrza. A co on robi? Ja nie wiem, czy mam policjanta, czy mam terrorystę, nie wiem. Są uczniowie, są studenci. Tam teraz tych informatyków jest dużo, nie? No ale... Ale wszystko można sprawdzić w komputerze na Flow Fighter.
<laughs>
Na, re, na recepcji, na recepcji jest, także tam nie ma jakby wielkich tajemnic, wszystko jest do sprawdzenia.
Osiągnąłeś tyle tych sukcesów jako trener, ale największą popularność <laughs> przyniosło ci chyba trenowanie tych zawodników do freak fightów, chyba to, że się zaczęło od owcy.
Nie tych zawodników, tylko jednego owce.
No owce, ale tam jeszcze był chyba Don Kasjo też.
Nie, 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 stop. Kasjusa to ja znam z amatorskiego tak. boksu jeszcze, jak przyjeżdżał na kadrę.
Tak.
Kasjo przecież trenował w Husarii, to to nie jest jakiś tam ten...
Tak. Nie, nie, no wiadomo, oczywiście.
I, i raz tylko stanąłem w, w klatce Kasjuszowi na... Nie wiem, jaka to była gala, nie znam tych wszystkich nazw. Ale tak, to był czysty przypadek, czysty fuks. No i ten. Michał, <laughs> pozdrawiam cię.
No i teraz masz tam jakiegoś z freak fightów, czy nie teraz?
Wini się coś, coś produkuje.
To?
Wini, ten, ten taki, co tam e, zapomniał, kiedy odejść od stolika. No taki gruby, taki ten, ten. No.
To go, trenujesz go?
No, no tak, raz na miesiąc.
<laughs> Nie za często.
Ale, ale, <laughs> ale Wini jest tak dobry, że nie musi częściej trenować, bo, no bo dobry zawodnik nie musi, nie? I, ale już schudł trzydzieści pięć kilo.
<laughs> Słuchaj, no ale trenowałeś też no, yy, zawodników z U F C. Konkretnie jednego, tak?
Kon- Dwóch.
Dwóch, tak? Oprócz Jotki, kto jeszcze?
Sobota, Peter Sobota, bo akurat u niego byłem w Balingen, no i Krzysiek Jotko.
Aha. Mhm. A no tak, prawda, w Niemczech, tak, tak. Tak. Jakie wrażenia?
Z tymi chłopakami z M M A jest troszeczkę inaczej. Tam jednak jej głowa jest nastawiona na kopanie. Ten boks jest jakby tak troszeczkę po macoszemu, po macoszemu traktowany, ale ja się im nie dziwię, nie? Bo, bo prawdziwy bokser to jest facet z prawdziwego zdarzenia, podchodzi, pali w łeb, nie? A ci, co tak nie do końca wierzą w siebie, kopają, nie? Kopają. To jest bardzo nieładnie, ale oni się kopają i ten. I, i bardziej <laughs> wierzą, wierzą w kopania niż palnąć w łeb. I mają zapasy, mają dobre, nie, nie. To i ten boks jest, jest im tam potrzebny, ale z drugiej strony ja wiele razy mówiłem i Krzyśkowi, i Peterowi, nie? No jak wy leżycie, no to co ja ci będę, po co ja ci tam jestem potrzebny, jak to ci mam mówić lewy prosty, jak oni już tam mają całą inną filozofię, nie?
Mhm.
Także e, jest fajnie, jak, potra- jak potrafią boksować, ale w wielu przypadkach nie jest to aż tak konieczne, bo dobry zapaśnik rzuca się w nogi i, i, i po dobrym bokserze w klatce niewiele, z dobrego boksera niewiele zostaje, nie? Ale znowu rewelacyjny bokser nie da się tak szybko złapać, ma dobre, będzie miał dobre nogi, to i znakomity zapaśnik może nie przewrócić.
Jasne. Jest tajemnicą Poliszynela, że był w twoim życiu taki okres, że miałeś problemy z alkoholem. Kiedy się z tym uporałeś?
Znaczy się... Yy, to pytanie na walentynki, tak?
No nie, <laughs> tak, chciałbym, żeby <laughs> no, to szczerze, żeby pogadać na co to.
To taki odważny to pytanie zadał.
<laughs> No ja mam nadzieję, że nie przyłożysz mi. <laughs>
Słyszałem, że coś takiego było.
Tak.
Ale nie jest, no.
Stare dzieje.
Nie pamiętam, no.
Rozumiem.
<laughs>
Ale, ale e,
No coś tam, coś tam wróble ćwierkają, coś mi tam mówią, że kiedyś coś tam było, nie? <clears throat> I <laughs> słyszałem, że coś takiego było, ale musiałbym się zapytać, jak to wyglądało, bo nie pamiętam.
dobrze. Ale nadal chyba palisz, tak?
No, ale Marlboro.
Znowu. Marlboro, tak? I dużo palisz?
Nie. Średnio.
Średnio. Tak. No i oprócz tego, że tam podpalasz, to masz jakieś jeszcze inne nałogi?
Bycie na sali, nie?
Tak.
Nałogi? <laughs> Znowu walentynki. Nie, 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 nie.
Tak.
Dzisiaj, <laughs> dzisiaj, dzisiaj wracam do domu, bo jutro, e, dzisiaj nie mogę zaszaleć nawet choćbym chciał, bo jutro radę, jadę z Kubą do, z Kubą e, z ProFighter, jedziemy do, do Chojnic tam na trening, a muszę wcześniej wstać, także choćbym gdybym miał jakieś nałogi, to nie mógłbym z tych nałogów e, korzystać, bo, bo mam obowiązki.
Jasne. To dobrze. Powiedz mi, Zbyszek, w takim razie, czy jest jakaś tajemnica o twoja, o której ludzie nie wiedzą? Jeszcze żaden dziennikarz cię nie zapytał.
Nie mam jakichś takich tajemnic, żebym musiał przed społeczeństwem coś ukrywać. Nikogo nie okradłem, nikogo nie zabiłem. To, że tam jakieś sprawy rodzinne nie do końca mi się tak poukłada, jak, jak chciałem, ale to jest wszystko na tyle, nie robię z niczego tajemnic, także nie podejrzewam tam coś o jakimś nałogu, tam coś mówiłeś, tam coś, tam coś palnął i nie widzę tematu, na który bym nie mógł szczerze odpowiedzieć.
Jasne. Jakie jest największe marzenie Zbigniewa Raubo jako, bo będą dwa elementy tego pytania, jako trenera?
Dalej mistrz świata i mistrz olimpijski. Zdania nie zmieniam. Mogą się ze mnie śmiać, mogą być głupi, ale, ale, no bo jeżeli idziemy na łatwiznę, to my nic nie osiągniemy. Ktoś powie, no ten Raubo głupi, bo tam dwadzieścia sześć lat skończył. Nie. Marzenia są, marzenia są fajne. Za marzenia nikt jeszcze do więzienia nie poszedł, bo mam prawo mieć te marzenia.
Ależ absolutnie.
No i, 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 i dalej mistrz, mistrz olimpijski, mistrz świata.
Każdy powinien mieć. A jakie twoje jest największe marzenie jako człowieka?
Żeby rodzina była zdrowa, żeby dzieci były szczęśliwe, żeby się to tam wszystko układało, żeby wnuczki <laughs> były zdrowe. I
Ile masz wnuczek?
dwie, Natalię i Emilkę.
Ale ciągnie ich coś do boksu, czy nie?
Nie no, jedna ma dwa lata, druga ma pięć lat, no.
No nie, no.
Nie, nie. Podejrzewam, podejrzewam, że, że Darek By nie chciał, nie? No ale to nie znaczy, że nie będzie więcej, nie? Bo teraz córka się w, w dziewiętnastego lipca wychodzi za mąż i, i jedna, bo mam dwie, Monikę i Wiktorię. I, i żeby, żeby się im, im poukładało fajnie, żeby byli zdrowi. W ogóle fajnych ludzi koło siebie.
Tego ci życzę, Zbyszek.
Fajnie.
Dzięki serdeczne.
Dziękuję.